Takie przewrotne pytanie mam teraz w kontraście do pogody. Może mieliby Państwo ochotę w domowych warunkach zrobić sobie śnieg? Nie wiem, może ktoś już się stęsknić zdążył. Okazuje się, że można to zrobić, a do doświadczenia wcale nie musimy posiadać jakiejś specjalistycznej wiedzy. Takie doświadczenie można wykonać wraz z młodymi naukowcami z Wojskowej Akademii Technicznej. Wszystko w ramach trwającego wciąż pikniku naukowego Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik.
24. Piknik Naukowy Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik.
Bez specjalistycznego sprzętu i wiedzy w domu możemy zrobić sztuczny śnieg. Do doświadczenia potrzebne będą pianka do golenia oraz soda oczyszczona, mówi kapral podchorąży Mateusz Szymański z Koła Naukowego Chemików Wojskowej Akademii Technicznej.
Jednym ze sposobów otrzymywania sztucznego śniegu jest doświadczenie, w którym wykorzystujemy piankę do golenia, zwykłą ze sklepu oraz sodę oczyszczoną. I jest faktycznie to doświadczenie, które jest bezpieczne i możemy bezpiecznie wykonywać je w domu, nie mając wcześniejszych doświadczeń z chemią.
Na początku do naczynia wprowadzamy piankę do golenia.
Inżynier Maria Wiśniewska, studentka Wydziału Nowych Technologii i Chemii Wojskowej Akademii Technicznej.
Następnie dodajemy około 10 łyżek sody oczyszczonej. Całość mieszamy. Ilość sody dobieramy eksperymentalnie. Jeżeli konsystencja nie będzie przypominała lepkiego piachu, możemy dodać kilka kropli wody.
Między sodą oczyszczoną a pianką do golenia zachodzi reakcja chemiczna, z której otrzymujemy chłodny w dotyku sztuczny śnieg.
Otrzymany sztuczny śnieg faktycznie jest zimny. On nie jest jeden do jednego tak jak śnieg. Ciężko jest uzyskać idealny śnieg, jednak ważne jest to, że jest on zimny, więc możemy uzyskać efekt chłodu, tak jak dotykamy normalnego śniegu. I dodatkowo jest faktycznie on w miarę lepki, może nie klei się tak jak taki idealny śnieg do klejenia bałwana, ale faktycznie jesteśmy w stanie uformować chociażby kulkę jakąś niewielką.
Do 15 maja na stronie pikniknaukowy.pl można znaleźć wirtualne namioty, w których czeka ponad 300 filmów przygotowanych przez ponad 100 różnych instytucji, jak na przykład Polska Akademia Nauk, Uniwersytet Warszawski, Narodowe Centrum Badań Jądrowych czy Wojskowa Akademia Techniczna, mówi Katarzyna Nowicka z Centrum Nauki Kopernik.
Wirtualne namioty są to foldery na stronie Pikniku Naukowego. Tam wchodząc sobie na stronę przez cały tydzień od 10 do 15 maja będzie można te materiały sobie pooglądać. One są bardzo różnorodne, są podzielone na strefy i tam będzie można obejrzeć wszystko.
Tegoroczne strefy tematyczne to m.in. strefa przyszłości, wynalazki, odkrycia i nowe technologie, strefa zdrowia, medycyna w obliczu zmian klimatu, strefa kultowych eksperymentów czy strefa rodzinna, czyli nauka dla najmłodszych. Piknik potrwa do 15 maja.
24. Piknik Naukowy Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik.
No i proszę bardzo, śnieg w maju. Można? Można. Jak się robi sztuczny śnieg, opowiadała Państwu Monika Suszek.